Wszyscy, bo ja również. Najpierw przeczytam całość tekstu, bardzo proszę o skupienie, a później będę czytała po kolei każde zdanie, żeby każdy miał szansę i zdążył je zapisać. Także proszę posłuchać całości tekstu. Wszystko wiedząca Hanka z tajemniczą miną poinformowała, iż wie, czego będzie dotyczyło kolejne dyktando. Bożydar jęknął tylko i osunął się na krzesło. Z domysłów naszej klasowej cud dziewczyny wynikało, że spełniły się nasze najgorsze przeczucia. Zasada umowna to jest przecież koszmar kolejnych pokoleń uczniów poznających polską ortografię. Jęknął tylko i osunął się na krzesło. Niby człowiek i niby liść, pseudoturek i pseudonurek, niby człowiek i niby liść. Jakkolwiek bym teraz wiele pracowała, i tak to będzie porcja zbyt mała. Jakkolwiek bym teraz wiele pracowała, i tak to będzie porcja zbyt mała. Tą myślą uspokojona, zasnęłam znużona. Wojkowej muzyki powtarzałam najtrudniejsze wyrazy i wyrażenia. Pisałam dla wprawy. Trawa jasno-zielona, flaga biało-czerwona, jastarnia mur i Busko-Zdrój, kawiarnia czar i kawiarnia bar, przepraszam, i dziewczę czar, pseudo.